Orawa to piękna kraina. Malowniczo rozciąga się u podnóża Babiej Góry. Wtulona, dumnie patrzy w stronę Tatr. Tędy już za Ptolemeusza przewożono bursztyn z północy na południe Europy. W czternastym wieku z kopalni soli Wieliczka i Bochnia transportowano przez Orawę sól na Węgry. I tu osiedlali się Żywiecczyzny, z Jordanowszczyzny, z Podhala, ale przede wszystkim nomadowie, wołowscy pasterze. Z czego żyli nasi przodkowie? Z wyrębu lasów i handlu drzewem. Rzeka Czarna Orawa służyła im do transportu. Utrzymywali swoje rodziny z pasterstwa i z ciężkiej, mozolnej pracy. A później w dziewiętnastym wieku rozszerzyło się rolnictwo, uprawa lnu i powstawały małe fabryki w owym czasie. Płótno orawskie było słynne prawie w całej Europie. Pod koniec dziewiętnastego wieku nadano większe podatki na, na produkcję lnu i na wyrób płótna. Rozpoczęła się wielka migracja. Dziś z powrotem wracają na tę ziemię z dalekiej Ameryki i z innych stron świata. To pozytyw ogromnej wagi, bo przyciąga nas tu nasza matka ziemia, ta przepiękna nasza kraina, mała ojczyzna Orawa.
Orawa, Orawa, na Orawie ława, którędy chodzili, którędy chodzili, Orawcy do prawa.
W ostatnim dwudziestoleciu samorząd gminy Jabłonka postanowił realizować wielkie inwestycje, ażeby żyło nam się lżej na Orawie. Chylę czoła przed naszymi mieszkańcami, że od początku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku solidaryzują się z całą społecznością naszą lokalną gminy Jabłonka. Partycypują nam w zakresie ochrony środowiska dobrowolną wpłatą.
Ja powiem tak, kiedy Polska weszła do Unii Europejskiej, otworzyły się dla wszystkich samorządów niesamowite perspektywy. Szczególnie po otwarciu granic przez wejście do układu Schengen, daje to wszystkim samorządom niesamowite możliwości. Te właśnie sprawy zostały dostrzeżone przez wójta Antoniego Karlaka i wykorzystał do maksimum temat partnerstwa.
Jesteśmy na granicy w Chyżnym, na granicy dwóch narodów, polskiego i słowackiego. Nie zawsze tak było, że jak dzisiaj Państwo widzicie, granice są otwarte. Zniknęły w dwa tysiące siódmym roku, kiedy Polska w gronie zintegrowanych państw Europy zlikwidowała przejście graniczne w Chyżnym. Mam tutaj kawałek szlabanu, który oddzielał te nasze narody sąsiedzkie. Może, sekretarzu, wspomnicie, jak to było.
A więc nawiązaliśmy bardzo intensywną wymianę partnerską z Trsteną na Słowacji. I wyznaczenie pierwsze było priorytetów. W jakim kierunku będziemy działać? Gospodarczym, kulturalnym, sportowym. I te wszystkie działania do dzisiaj bardzo intensywnie się rozwijają. Wielkie projekty to kanalizacja, to ochrona środowiska. Wspólne projekty w Podwilku, w Orawce, w Chyżnem aktualnie trwają. Za całokształt działalności otrzymaliśmy w Strasburgu dyplom Europy, który kilkanaście miast w Europie otrzymuje corocznie. Zrealizowaliśmy mnóstwo projektów, corocznie około dwóch różnych spotkań w jedną albo w drugą stronę. Także doświadczeń, które zyskujemy od partnerów, oni z kolei od nas, nie da się wycenić.
Jest oczkiem w głowie pana wójta Antoniego Karlaka w tej chwili wybudowanie na bazie Starego Ośrodka Zdrowia Orawskiego Centrum Rehabilitacji. Ponieważ mamy tutaj długie, obfite w śnieg zimy, widzimy tutaj możliwość zorganizowania bazy zimowej na uprawianie sportów zimowych, stworzenie tras biegowych.
Jedną dolinecką śniezek polatuje, Drugą dolinecką ciepce popłakuje.
Widzimy lokalizację w Małej Lipnicy pod Babią Górą, są tam przepiękne tereny. Latem byłyby to ścieżki rowerowe. Nad tym się mocno w tej chwili zastanawiamy i, i chcemy to ująć też do swoich projektów na najbliższe lata.
Nasze wielkie bogactwo Orawy to torfowiska. Termalne wody, które biegną u podnóża Babiej Góry w głębokości około trzech do trzech i pół kilometra. To bogactwo na przyszłość. A w związku z tym zapraszam wszystkich inwestorów do zagospodarowania wód termalnych oraz naszych torfowisk.
Na terenie naszej gminy poczynione został cały szereg inwestycji, które w istotny sposób poprawiają poziom życia naszych mieszkańców, ale też powodują, że nasz, nasza gmina, nasze tereny stają się coraz bardziej atrakcyjne dla potencjalnych inwestorów.
Znajdujemy się w historycznym dla Orawy budynku, który powstał w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku z inicjatywy Towarzystwa Szkół Ludowych. I tutaj było kino, tutaj urządzane były różne przedstawienia, toczyło się kulturalne życie Orawy. W dwa tysiące dziesiątym roku została przeniesiona tutaj biblioteka, wyposażona i pracujemy tutaj w tych nowych przestrzeniach.
Polka ta się pięknie tańcuje, kto je nie wie, nie rozumie, niech się do niej nie bierze. Dała Se do preszporka rękawicki sztykować, żeby ją się nauczyła tyrci polkę tańcować.
Nasi dziadowie dobrze wiedzieli, że nasza kultura jest najważniejsza. I od lat Gminne Centrum Kultury dba o kultywowanie tej tradycyjnej kultury orawskiej. Obecnie, gdy otwarto nowe Centrum Kultury Górnej Orawy, w którym się teraz znajdujemy, te możliwości są o wiele większe. Głównie nacisk kładziemy na pracę z dziećmi i młodzieżą. Mamy wiele warsztatów tematycznych, ale to te najważniejsze dla mnie to są te warsztaty regionalne. Mamy naukę gry na instrumentach dawnych, a więc piszczałki, trąbity, również grę na heligonkach, to są takie nowe, nowe grupy. No i od lat grupy gry na, na skrzypcach, basach, tworzymy tradycyjne muzyki orawskie dziecięce. Te grupy prowadzą starsi muzykanci, korzystamy z porad choćby pana Andrzeja Haniaczyka. Bardzo się cieszę, że, że te grupy powstają.
Jak ja przyszedł tu na Orawę, to tutaj przed tym nie było nic. Owszem, w okresie międzywojennym w Lipnicy Wielkiej był nauczyciel Emil Mika, wspaniały człowiek, zresztą zebrał cal, pieśni całej Orawy i wydał. I prowadził również zespół, bo nawet z Jabłonki ludzie należeli do niego. Zacząłem chodzić, zbierać, szukać, notować, dzieciom to przekazywać. A w okresie późniejszym zacząłem też pracować z zespołem dorosłym. Z biegiem czasu powstał zespół w Zubrzycy Górnej, powstał też zespół w Lipnicy Wielkiej i zaczęli tańczyć nie tylko dorośli, ale i dzieci. I do dzisiejszego dnia po prostu te dzieci tam tańczą, zresztą tak samo jak u nas. W Jabłonce prowadzi to syn Janusz i Barbara córka.
Także mamy warsztaty artystyczne, takie jak warsztaty plastyczne. I tutaj też sięgamy do tradycji orawskiej. Mieliśmy cykl warsztatów malowania na szkle, warsztaty multimedialne, dziennikarskie, to już są te nowoczesne. Także mamy warsztaty rytmiczne, tańca. I tutaj także mamy dwie grupy tańca orawskiego. Także współpracujemy z twórcami ludowymi z terenu Orawy. To jest możliwość prezentacji sztuki ludowej, ale także sztuki profesjonalnej, bo, bo przecież mamy na Orawie także artystów po Akademiach Sztuk Pięknych. Centrum Kultury oczywiście współpracuje w tej swojej działalności regionalnej z etnografami, z etnologami. Tutaj jesteśmy w ścisłej współpracy z Muzeum Parkiem Etnograficznym w Zubrzycy Górnej. Często posiłkujemy się choćby wiedzą pani kustosz Jadwigi Pilch, choćby organizując wystawy, czy też uczestnicząc w ich imprezach na terenie parku.
Jak każde muzeum w współczesnym świecie, w tym świecie właśnie musimy się znaleźć. Nasza działalność to oczywiście jest działalność naukowa, więc i badawcza w terenie, rozmowy z ludźmi, e, znajdowanie jeszcze coraz rzadszych eksponatów, ale przede wszystkim jest to inna rola, rola upowszechniania, wprowadzenie twórców w tę przestrzeń. Teraz jest to ożywianie, prawda, tej dawnej architektury, która może być dla turysty nie do końca czytelna, nawet z piękną i wiele mówiącą ekspozycją i dobrym fachowym słowem przewodnika. Czasem więcej zdziała artysta, który w tej przestrzeni zostanie ustawiony i, i tak naprawdę własnymi słowami opowie, co robili jego dziadkowie czy rodzice i też czym się trudni. Naszą ideą jest pokazanie tego, co się przy wiejskiej drodze działo dawniej.
Hej, góry są, góry są, pod górę bucki są, pod bucki listeczki, tam są piękne dzieweczki, pod bucki listeczki, tam są piękne dzieweczki.
Witaj, strasznie rada, żeś do nas przyszedł, bo razem wspólnie opowiemy, jako to z tym lnem na Orawie było. A radzili nasi dziadkowie, że to strasznie dużo roboty. Bo żeby mieć jakie portki, kosule, gacie, czy dla dzieci jakie ubrańko, trzeba było się strasznie orobić. A syćko zaczynało się na wiosnę, ale było to tak, że najpierw orali, sioli ziarno, sadzili rzepę, a potem na końcu sioli dopiero len. Malutkie strasznie, ale godali, że było cenniejsze od złota, bo było dla biednych i dla bogatych. Wyrosła z niego tako to roślina. Złocisto, piękno, no i trzeba było je obrobić, oddzielić ziarno od tej słomy. I ziarno było cenne, i słoma.
No to już ten lin dojrzał, jeden gazda się zmówił z drugim, z trzecim, pójdź mi dziś pomóc. Dzisiaj u mnie będziemy targać lin. Baby targały tak gościami, chłopy zaś wiązali snopy. Chłopy wyrwali ten lin, no to na wieczór go przywieźli ku izbie. No było tego powiedzmy cały wóz, bo to sporo ludzie tego uprawiali. Dawali naprzód wyskę, żeby coś ich obesknął. Kiedy obesknął, potem wieczorami schodziły się dziewczęta, no i robiło się rafacki. Przy tym pomagały, pomagali i chłopcy. A rafy to były takie powiedzmy deski, na tych deskach były nabite takie dość wysokie zęby i dziewczęta, takie zazwyczaj młode, jedna se siada z jednej strony, druga z drugiej strony i tak se pociągaje ku sobie, co te główki poodpadały.
I to sobie włóżcie tak. I przyciśnijcie, żeby się to nie rozleciało.
Słomę szli do mocydła mocyć. Dawali do wody, przykrywali deską i skałą, żeby woda lnu nie wzięna. Czasami musieli chłodzić i zazierać, bo ten leń mocył się w tej wodzie dwa, a czasami trzy tygodnie.
Potem to już to, to wyciągali z wody.
No te moje noty, skąd wy się bierzecie? Na moim serduszku same się
Ale radziła babka ze sły, kielo tam było na roli bob, jedna drugi pomogała i te słomę, co się mocyła dwa, trzy tyżnia, to w życe płukały, żeby była czysto.
No bo wiadomo, woda potokiem chodzia kozie, czasem polało, była mątna woda, nie? Brało się po gości te słomy i tak po wodzie się tak chlastało, płukało.
Wypłukano słomę, niesły baby na trowę, koło rzyki, na takie łęgi i je łoskładały, bo się miała rosić. Trzeba było pilnować przez dzień, kiedy się słonecko je wysuszyło, to na noc przewracali na drugą stronę, żeby nasiąkło rosą. I temu radzili na to, że się rosiło lyn.
Po rosyniu, kiedy już tak wyschła, no to dostała kolejne obróbki. To znaczy się tę słomę oddzielono od tych główek, trzeba było jakoś ich zmiękczyć. Do tego była taka przygotowana ława i tak zwane kilofy. Mogło to dwóch robić, trzech, czterech. Położyć na tę ławę tę słomę i tak łupu cupu, łupu cupu, co tak dość dostatecznie zmiękła. Kiedy trochę zmiękła, to były dodatkowe takie walce. To taka ręczna robota była, tako łowiał się na taką korbę, tam były takie karby i dodatkowo to zmiękczało tę słomę.
Te zmiękcono słomę łoskładali po te wizbie, na przypieckach, na zapieckach, żeby ona podeskła. Bo jak się wysuszyła, to potem dopiero się zbierali po domach, czasami z muzyką, czasami ze śpiewem i międlili leń.
A, to były tak zwane cierlice, to były takie jednozębne i dwuzębne. To tak baby se brały tak wiesz, tak po gości, tak ciup, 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 ciup i potem pociąga jest. Przeto to robiły, żeby dodatkowe paździerze z tego włókna uzyskać włókno. Dość dokładnie to trzeba było zmiękczyć. Kiedy już tak pokazywały się takie włókna, to zaczęli to na takich zgrzebłach oddzielać, dodatkowo ceścić.
I kiedy wycesali, bo to cesali. Babka godała, że to cesali na sceci zgrzebnej i paceśnej i dostawał taki kłak.
Cesali.
I leń cysty. I potem ten leń cysty to splatały baby takie całetki, tak jak warkoc, żeby to, co wycesali, się nie pomierzwiło. I wtedy, jak już był wycesany leń, wiesali kasik w kumorze albo przędły, nici, na jakichś woskach.
E, wtedy dopiero było roboty, bo to zazwyczaj wiesz, babki szło się wieczorami, ta przyniosła wózek, ta wózek. Zazwyczaj wchodzili się w jedno miejsce, no może tam być trzy, cztery, pięć babek i przędły, opowiadały se, choćkiem ze słazy do północy.
Z góry, z góry nie z wysoka, skoczył diabeł do potoka, do takiego głębokiego, co nie wyjdzie nigdy śniegu. Do takiego głębokiego, co nie wyjdzie nigdy śniegu.
Kiedy siadały do przędzenia, to był okres takiej zabawy, więc se śpiewali. Przy tym se żartowali, a i choćkie się straszyli, że potem boli się wracać do domu.
No i zaś potem chłopcy mieli robotę, no bo jakoś by tu i dziewce nie odprowadzić, no bo się zaś boją, no to i tak to się zaczyna, i takie spotkania, i tak się poznawali przy takiej robocie. No i nie, niekiedy się z tego, z tego powodu też i ożenili.
Cała wieś się przy tym bawiła, a i robotę zrobiła. No i kiedy już tak naprzędły te gnici, to sły do knopa, do warsztatu dawały. Na warsztacie tkali płótno, zgrzebne, paceśne, cienkie, no i takie płótno potem już służyło do sycia ubrań. Tak zagodali ze leń to cenna roślina. Franek miał portki, a kosule dziewczyna. Jeszcze było to ziarno, było z niego olej łomaścić kapustę. No i jeszcze syczko było dla krów. Tak jak już powstały te wszystkie mechaniczne maszyny, ludzie poszli do pracy, to zanikła uprawa lnu, ale dziś też jeszcze kupujemy w aptece, żeby się poleczyć, robimy papki na rany, czasami jeszcze sieją se baby, bo pięknie kwitnie błękitnym kwiatkiem.
No, no.
No i czasami se starsi ludzie wspominają, jako to ty zdowni na Orawie było.
Ej, pasterze, pasterze, łodziwo spośtyże. Ej, chłodziwo spo dwacać, nimo to nawracać. Ej, chłodziwo spo dwacać, Nimo kto nawracać. Ej, kiedy Jose, kiedy Krowicki posała. Ej, kos do dolinecka wesoło bywała.